Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym 127 już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat tego, jak przyszłość pracy zdalnej z mojego punktu widzenia będzie wyglądała w momencie, gdy Mark Zuckerberg spełni swoje zapowiedzi. Kilka dni temu pojawił się wywiad Marka Zuckerberga z takim youtuberem Marquesem Brownlee i ten wywiad dotyczył przyszłości smartfonów i rzeczywistości wirtualnej oraz rzeczywistości rozszerzonej. Facebook od dawna inwestuje w segment rzeczywistości wirtualnej. Kupił taką firmę kilka lat temu. Firma nazywa się Oculus. Ta firma produkuje gogle do rzeczywistości wirtualnej. W 2019 roku Facebook kupił też firmę Bit Games. Jest to czeska firma zajmująca się tworzeniem gier właśnie w rzeczywistości wirtualnej. I jakiś czas temu pojawiły się również informacje o rozpoczęciu prac nad systemem operacyjnym dedykowanym właśnie do sprzętu VR. Mark Zuckerberg powiedział, że niedługo powinien nastąpić zmierzch technologii smartfonów i ten zmierzch powinien nastąpić wtedy, gdy pojawią się dobre technologie AR, czyli Augmented Reality, czyli rzeczywistości rozszerzonej, i VR, czyli Virtual Reality, czyli rzeczywistości wirtualnej. I teraz sobie wyobraźcie taką sytuację. Jeżeli dzisiaj mamy telefon, którego ekran oczywiście służy nam do oglądania na przykład uczestników wideokonferencji, mamy głośniki i mikrofon, z których słyszymy ludzi, którzy są po drugiej stronie linii telefonicznej czy linii internetowej, z którymi właśnie odbywamy tele bądź wideokonferencję. I nagle to wszystko zostanie zastąpione przez coraz bardziej doskonałe gogle i okulary związane z rzeczywistością wirtualną i rzeczywistością rozszerzoną. Przypomnę, że Facebook nie jest firmą hardware'ową, nie produkuje sprzętu na taką skalę jak Nvidia czy Apple, natomiast nie ma swojego narzędzia do przeglądania internetu. Tak jak mówi Artur Kurasiński, z Facebooka, Instagrama czy WhatsAppa korzystamy z wykorzystaniem narzędzi od innych producentów. Facebook chciałby mieć takie okienko na swój własny świat, który produkuje, czyli na przykład na Facebooka, ale jeszcze tego okienka nie ma i dla niego tym okienkiem mogą być właśnie gogle rzeczywistości wirtualnej.
Tak jak Artur jeszcze Kurasiński przypomina, w ciągu 12 miesięcy Apple powinno wypuścić już w pełni działające, normalnie działające komercyjnie okulary VR, to znaczy, że pewnie za Applem podążą następni producenci. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na to, że brakuje nam jeszcze tylko zmysłu dotyku, ale tą technologię za chwilę będziemy mogli poznać, przynajmniej zalążki tej technologii, ponieważ w kontrolerach do Sony PlayStation PS5 będą zaimplementowane właśnie takie wrażenia haptyczne, które pozwolą Wam poczuć to, co będzie się działo w grze. To teraz sobie wyobraźmy sytuację, przewinijmy szybko do przodu, zróbmy fast forward i na przykład za 3 lata. Praca zdalna będzie wyglądała całkowicie inaczej niż wygląda dzisiaj, ponieważ dzisiaj potrzebujemy całej masy sprzętu do tego, żeby prowadzić wideo i telekonferencje, bo potrzebujemy dobrego oświetlenia, kamery, ekranu, mikrofonu, głośników, komputera, być może drugiego ekranu, na którym widzimy tekst, być może trzeciego ekranu, na którym widzimy ludzi i tak dalej, i tak dalej. A wyobraźcie sobie, że to wszystko nagle staje obok nas. Po prostu zakładamy gogle, zakładamy okulary, a być może uda się to wszystko połączyć razem z technologią Elona Muska do bezpośredniego wpięcia się komputerem do mózgu człowieka. I wtedy będziemy mieli rzeczywistość wirtualną na wyciągnięcie ręki i być może ta nasza praca zdalna będzie wyglądała całkowicie inaczej, bo będziemy mogli widzieć w skali 1 do 1 naszego kolegę bądź naszą koleżankę z biurka obok, pomimo tego, że ta osoba będzie pracowała zdalnie z dowolnego miejsca na świecie i my będziemy pracowali z dowolnego miejsca na świecie. Co więcej, nie dość, że będziemy mogli z tą osobą porozmawiać i ją widzieć i ją słyszeć, to być może poprzez te wrażenia haptyczne, poprzez te sensory, które pozwolą przekazywać dotyk, być może będziemy mogli przywitać się z tą osobą, być może wejdziemy w rzeczywistość wirtualną w takim stopniu, w jakim jeszcze do niedawna mogliśmy tylko fantazjować, mogliśmy to widzieć tylko w filmach science fiction. Być może praca zdalna ulegnie odmienieniu w momencie, gdy Facebook zdecyduje się na mocne zaimplementowanie technologii rzeczywistości wirtualnej. Myślę, że jest wielu geeków technologicznych, jest wiele osób, które chciałyby to wypróbować. Myślę, że jestem jedną z tych osób, która pewnie pierwsza ustawiłaby się w kolejce do takich rozwiązań technologicznych, ale mam poczucie, że wizja cyberpunkowej przyszłości jest tuż obok na wyciągnięcie ręki. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.